Czy będzie coś kiedyś o megalodonie? A mógłbyś zrobić coś o prehistorycznych rekinach, megalodonie i tak dalej? Może zrób film o megalodonie, rekinie wielkości Titanica. Nie mogłem być obojętny na wasze prośby, dlatego w tym odcinku znów zapuścimy się w głębiny oceanów i poszukamy śladów jednego z najstraszliwszych drapieżników, jaki kiedykolwiek żył na Ziemi. Posłuchajcie o rekinie gigancie, megalodonie. Te olbrzymie rekiny królowały w oceanach od późnego oligocenu do wczesnego plejstocenu. Na osi czasu jest to około 27 milionów lat. Był to gatunek kosmopolityczny, czyli taki, który żył w wielu strefach klimatycznych. Jego dosłowna nazwa oznacza wielki ząb. Wielkość megalodona jest obiektem sporów. Najprawdopodobniej dorastał maksymalnie do 18 metrów i ważył około 60 ton. Wiem, w tym momencie niektórzy z Was się zawiedli. W internecie można znaleźć informacje o 35-metrowych okazach. Skąd one pochodzą? Megalodon, tak jak inne rekiny, miał szkielet zbudowany nie z kości, a z lżejszej tkanki chrzęstnej. Sprawiło to, że jedyne co udało nam się znaleźć, to trochę kręgów i zęby. Tych drugich znajdowano bardzo duże ilości na każdym kontynencie. Mamy nawet kompletne uzębienie. Na podstawie rekonstrukcji żuchwy oszacowano, że wielkość tego rekina mogła wynosić 35 metrów. Jednak istnieją jeszcze inne kryteria, które należy wziąć pod uwagę. Po analizie wszystkich znalezionych skamieniałości stwierdzono, że megalodon był bardzo podobny do żarłacza białego. Na tej podstawie oszacowano wielkość maksymalną 18 metrów. Co sprawia, że megalodona uważa się za jednego z najstraszliwszych drapieżników. Miał 276 zębów ułożonych w 5 rzędach. Najdłuższy znaleziony przez archeologów ząb ma 19 cm. Natomiast rozpiętość szczęk tego rekina wynosi 1,8 metra. Oznacza to, że zmieściłby mu się w paszczy w pozycji wyprostowanej. Największe żarłacze potrafią zacisnąć szczęki z siłą prawie 2 ton na centymetr kwadratowy. Przypuszcza się, że megalodony mogły gryźć z siłą nawet 18 ton na centymetr kwadratowy. Na jednej ze stron internetowych przeczytałem, że jest to siła taka, żeby zgnieść czaszkę walenia jak winogrono. Megalodony polowały na wieloryby, wielkie płetwonogi, delfiny i mniejsze rekiny. Nie wyklucza się, że miały skłonności kanibalistyczne. Atakowały podobnie jak żarłacze białe, od dołu. Wygryzały ofierze kawałek mięsa i czekały, aż się wykrwawi, osłabnie i przestanie bronić. Kiedy to nastąpiło, zaczynały ucztę.
Dlaczego te wielkie rekiny wyginęły? Odpowiedzi na to pytanie nie znamy, możemy jedynie przypuszczać. Jedna z teorii mówi, że przez globalne ochłodzenie się klimatu. Przyczyną może być również zamknięcie się przesmyku panamskiego oraz stopniowe zmniejszanie się populacji wielkich wielorybów. No dobrze, ja tutaj o wyginięciu, a wielu z Was powie, że tak jak w przypadku krakena, megalodon może żyje gdzieś w głębinach oceanów. Odnośnie tego pierwszego pewne mniej lub bardziej wiarygodne dowody można znaleźć. Więcej na ten temat mówiłem w filmie o krakenie. W przypadku megalodona niestety dowodów naukowych brak. Przez pewien okres czasu uważano, że znaleziono dwa zęby mające po 10 tysięcy lat. Jednak okazało się, że metoda, którą zostały zbadane, była wadliwa. Niestety w tym momencie materiał nie nadaje się już do ponownego testowania, więc nie przyniesie nam odpowiedzi. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. W komentarzu napiszcie mi, o jakich straszliwych zwierzętach chcielibyście usłyszeć oraz czy megalodon Waszym zdaniem żyje gdzieś w głębinach oceanów. Na dziś to wszystko, do zobaczenia niebawem.